Tylko wszedłem na trybunę, od razu Radomiak strzelił gola i utrzymał to prowadzenie, więc nie mogę zejść z trybun.
Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa 8.
Wyśnionych wyników zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska 193.
Cześć Jarek, z okazji twoich urodzin życzymy Ci dużo zdrowia,
Szczęścia,
pomyślności,
dużo nowych złożonych mebli.
żebyś był.
Zatem kibice Radomiaka od zawsze.
Głośniej zaśpiewajmy! Być tam, gdzie Radomiak gra! W kwietniu tytułu numeru miesiąca Lotto został przyznany Kapicie Kapębie, zawodnikowi Radomiaka Radom, który w 28 kolejce PKO Polski Ekstraklasa osiągnął prędkość 35,32 km na godzinę. To najwyższy zmierzony wynik w bieżącym sezonie. Nagrodę naszemu piłkarzowi wręcza Marek Wojtaszcza, legenda Radomiaka, jeden z najbardziej zasłużonych i najlepszych zawodników w historii naszego klubu. Panie Marku, raz jeszcze witamy na stadionie, natomiast Kapicie gratulujemy zdobycia nagrody. Wielkie brawa dla obu panów! Mam do was jedno, ale bardzo ważne pytanie. Kto wygra mecz? Kto? Kto? Gol dla Radomiaka! Marko! Marko! Marko!
Panie Robercie, bardzo miło pana tutaj gościć. Dlaczego kibicuje pan Radomiakowi?
Zawsze byłem fanem Radomia, że tak powiem, dlatego mam żonę z Radomia. Siłą rzeczy mam również teścia z Radomia i w ogóle w ten sposób mam całą rodzinę z Radomia i mój teść, mój szwagier są kibicami Radomiaka, więc siłą rzeczy się też to wciągnąłem. Jestem z Warszawy, Radomiak trzyma sztamę z Legią, więc czuję się kibicem Radomiaka w ten sposób. No i śledzę dokonania i klubu, i Radomia do tego stopnia, że nawet mam w planach stworzenie filmu o Radomiu. Napisałem scenariusz komedii romantycznej, bo zawsze te komedie dzieją się w takich miastach jak Kraków, Zamość, Lublin, a wydaje mi się, że Radom ma ogromny potencjał i trzeba go wykorzystać, więc chciałbym, jeśli ten film dojdzie do skutku, także wykorzystać zespół Radomiaka, który będzie bohaterem tego filmu.
A jakie emocje po pierwszej połowie? Udało nam się już wyjść na prowadzenie w drugiej minucie.
Nie no, wydaje mi się, że zostałem maskotką Radomiaka, ponieważ jak tylko wszedłem na trybuny, od razu Radomiak strzelił gola i utrzymał to prowadzenie, więc nie mogę zejść z trybun. Będę tutaj aż do końca meczu, żeby, broń Boże, Radomiak nie przegrał, ani nawet nie zremisował. Więc wydaje mi się, że wpasowałem się idealnie tutaj na widownię razem z żoną, z którą tu jestem, więc chciałem przychodzić tutaj jak najczęściej. Niestety mam taką pracę, bo ja w kabarecie pracuję, że w weekendy wyjeżdżam czasami także do Radomia, żeby tu grać, no ale nie mogę być na wszystkich meczach Radomiaka, więc kibicuję mu albo przez telewizję, albo najczęściej wykorzystuję pośrednictwo teścia, który mi mówi, co się dzieje.
Brawo, Rusłan!
Jest! Nie ma, nie ma, jest!
Gol dla Radomiaka! Bramkę dla Zielonych zdobył oznaczony numerem 7! Pedro! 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 Diego Lima Radomiak! Goście! Dziękuję! Ostatni
Radomiak, Radomiak.
Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa 8.
Wyśnionych wyników w zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska 193.